Brakuje kolejnych dwudziestu milionów złotych na remont Uranii. Najtańsza oferta jest droższa o dwadzieścia milionów złotych od zaplanowanych na blisko sto siedemdziesiąt pięć milionów złotych kosztów. Komisja Europejska przekaże sto trzydzieści milionów złotych dofinansowania na modernizację hali Urania. Kolejne piętnaście milionów pochodzi z budżetu państwa. Pozostałą część potrzebnej kwoty musi wyłożyć miasto. Miało to być dwadzieścia milionów złotych, teraz kwota wzrosła do czterdziestu.
Chcielibyśmy zwiększyć środki, które przeznaczymy na modernizację hali Urania, ale w tym celu potrzebujemy zgody Rady Miasta. Natomiast na razie to, co w pierwszej kolejności nas nurtuje, to jest fakt, czy nasz wykonawca spełnia wszystkie wymogi formalne. Poprosiliśmy najtańszego z wykonawców firmę Mirbud o uzupełnienie dokumentacji. Ma na to czas do poniedziałku dwunastego kwietnia i dopiero gdy to zrobi i dopiero gdy sprawdzimy, czy wszystko zgadza się pod względem formalnym, będziemy mogli stwierdzić, czy tak naprawdę brakuje nam dwudziestu milionów złotych, czy być może więcej.
Jeżeli Mirbud nie spełni wymogów formalnych, to pod uwagę będzie brana kolejna oferta, a ta już przekracza budżet o czterdzieści milionów złotych. Przypomnijmy, najniższą cenę za realizację inwestycji przedstawiła spółka Mirbud. Oczekiwana kwota przewyższa jednak tę zaplanowaną około dwadzieścia milionów złotych, to blisko sto dziewięćdziesiąt pięć milionów złotych. Konsorcjum Alstal Grupa Budowlana zaproponowało prawie dwieście dwanaście milionów. Unipep S A za wykonanie prac chce blisko dwieście dwadzieścia pięć milionów złotych, a Budimex S A około dwieście trzydzieści milionów złotych. Wykonawcy zaproponowali wysokie ceny z uwagi na zakres prac. Dodatkowe środki miasto mogłoby pozyskać ze sprzedaży nieruchomości, w tym i w kolejnym roku. Do tej pory miasto pieniądze na wkład własny na remont uzyskiwało właśnie ze sprzedaży terenów miejskich. W pierwszym kwartale Olsztyn sprzedał kilka działek znacznie powyżej wstępnej wyceny. Działka przy ulicy Głowackiego wyceniona na siedem milionów złotych została sprzedana za dwadzieścia jeden milionów złotych. Kolejne działki również są sprzedawane powyżej wstępnych oczekiwań, jednak te kwoty nie wystarczą. Z dotychczasowego obiektu Uranii pozostanie praktycznie szkielet, co pozwoli zachować historyczny kształt. Reszta zostanie wybudowana od podstaw. Prace mogą się zakończyć w drugim kwartale tego roku i potrwać do jesieni dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku.